Gratuluję świetnej postawy swojemu zespołowi. Powiem szczerze, no, jestem w futsalu nie od dzisiaj i takich meczy się często nie ogląda. No ale często tak jest, że ten lider musi, my możemy, do tego naprawdę w meczu mieliśmy, trzeba sobie szczerze powiedzieć, bardzo dużo szczęścia. Niemniej dołożyliśmy takiego charakteru, który pozwolił nam dzisiaj tutaj pokonać zespół lidera, no i z tego się bardzo cieszę. Wiadomo, że tych punktów nam tak samo potrzeba i walka o utrzymanie w lidze też gdzieś się rozgrywa na dole, dlatego każdy mecz jest jak życie, zostały 4 kolejki do końca i cieszę się bardzo, że wygraliśmy. Nie ukrywam, że kibicuję zespołowi z Leszna i no, szkoda, że w takich okolicznościach odbieramy liderowi punkty, niemniej no, patrząc pod tym kątem, ja się z tego bardzo cieszę, że to mój zespół potrafił tutaj wygrać.
Dziękuję kibicom i przepraszam w imieniu klubu, całej drużyny za to, co się wydarzyło. Nie daliśmy się zaskoczyć przeciwnikowi, tylko daliśmy się zaskoczyć samemu sobie, bo w tak kuriozalnym i tak jednostronnym meczu przegranym w takim stylu ja chyba jeszcze nie uczestniczyłem, bo jak dobrze liczyłem i to przeciwnik oddał 4 celne strzały na bramkę, a piąta bramka to myśmy sobie się sami nabili przy wycofywanym bramkarzu. I to świadczy o tym, jak ten mecz wyglądał, a nie przyznaje się punktów za posiadanie piłki i ilość strzałów na bramkę, tylko za to, co wpada do siatki. A sami widzieliśmy, co się dzisiaj tu wydarzyło. I z każdą następną minutą niestety nerwy były coraz większe, strzałów nieskutecznych coraz więcej, słupki, poprzeczki, nawet sami siebie w świetle bramki nabijaliśmy. A przeciwnik nam odjeżdżał. Kolejny strzał do pustej, kolejny i niestety tak to wyglądało. Mówię, to chyba trzeba drugi zimny prysznic. Moim zdaniem pierwszy mógł się zdarzyć, drugi nie mógł. To źle świadczy o nas.
Na pewno boli, bo mieliśmy jakąś tam fajną przewagę nad pozostałą stawką. Dzisiaj ją zniwelowaliśmy na swoją niekorzyść. Na pewno to nas bardzo boli. Uczulaliśmy się przed tym meczem, że w głowie musimy przede wszystkim ten mecz sobie poukładać i wejść w niego od pierwszej do ostatniej minuty, grać na 100%. A zaangażowania może nie zabrakło dzisiaj, natomiast no, ta nasza niemoc strzelecka no, dzisiaj była fatalna. Wszyscy już myślą, że to zostało 5 kolejek, wygraliśmy z Lubawą, z Lęborkiem, że to jest autostrada do Ekstraklasy, a się okazuje, że nie, że jeszcze jest 5 kolejek, jest 5 trudnych meczów, które trzeba wygrać. Już zostały 4, bo jeden już przegraliśmy. I to nam pokazuje, że tu nikt się nie położy i każda drużyna będzie walczyć. Przyjeżdżają za tydzień Oborniki, bardzo dobry futsalowy zespół. Mimo że gdzieś tam może w tabeli nie są w tej czołówce, ale to jest bardzo solidny zespół. Jedziemy też do Gniezna, gdzie oni walczą o utrzymanie. Każdy mecz będzie na wagę złota i na pewno będzie bardzo ciężko zdobyć tam 3 punkty, ale nie widzę innej opcji, jak nie zdobędziemy w tych pozostałych meczach kompletu punktów.
Każdy mecz będzie bardzo ciężki. Ja to podkreślałem od samego początku, że tu nawet w bezpośrednim meczu wszyscy tak przeżywali mecz Lubawa, Lębork, że tu się nie rozstrzygnie awans, tylko kto mniej zgubi punktów z przeciwnikami. I to jest klucz do tego, że trzeba nawet przy słabszej dyspozycji mecz taki wygrać. Żaden mecz nie będzie łatwy i w każdym przeciwnicy będą starać się liderowi urwać punkty za wszelką cenę. Tak, myśmy sobie bardzo skomplikowali sytuację, bo nie sądzę, żeby się Lubawa potknęła przy tym kalendarzu meczów i to, że mają już tak naprawdę dwa więcej rozegrane, to nastąpiło. Teraz musimy patrzeć tylko i wyłącznie na siebie. Musimy przede wszystkim poprawić styl gry, a przede wszystkim sytuacje bramkowe je wykorzystywać.
Determinacja całego zespołu, jeżeli chodzi o grę w obronie, no i przede wszystkim postawa bramkarza, który dzisiaj no, zagrał fenomenalnie. Wiadomo, szkoda, że nie zachował czystego konta, niemniej przy tylu sytuacjach Leszna, jakie były do zdobycia bramki, to uważam, że no, postawa fenomenalna, super. Także tak naprawdę bramkarz i gra w obronie pozwoliły nam stworzyć sytuację do kontrataków, z których strzeliliśmy bramki, a ta skuteczność też nasza była dzisiaj na wysokim poziomie, bo 5 bramek strzelić liderowi na jego terenie, no to wiadomo, że to jest też duża sztuka.
Sporo musiałem się napracować, ale też koledzy z drużyny bardzo mi pomogli. Super dzisiaj zagrali w defensywie, wszyscy byliśmy zaangażowani, zdeterminowani. No i to przyniosło taki efekt, że wygrywamy na terenie lidera 5-2 i z czego bardzo się cieszymy. Przed nami jeszcze trzy trudne mecze z drużynami z czuba tabeli. Ostatni mecz gramy z Gnieznem, także liczę na to, że w tych meczach zagramy równie dobrze i wywieziemy z wyjazdów punkty, tak jak i z meczów u siebie.
Być może Lubawa czy Lębork pozwolili nam na więcej, bo grali po prostu otwartą piłkę z nami. Tutaj Malwee ograniczało się tylko i wyłącznie do wybijania albo kontrataków lub stałych fragmentów gry i to była główna przyczyna po tej porażki.
Każdy mecz teraz będzie z nożem na gardle, ale widocznie może my tego potrzebujemy, bo jedziemy do takiej Lubawy i też z nożem na gardle i wygrywamy. Jedziemy do Lęborka i wygrywamy. Może ten bodziec nam jest potrzebny. Mam taką nadzieję, że teraz udźwigniemy tą presję i pokażemy w każdym kolejnym meczu charakter, że tym liderem nie jesteśmy z przypadku, tylko jest to drużyna, która chce awansować i chce w tej ekstraklasie o coś powalczyć. Nie tylko tam wejść i spaść, ale wejść przede wszystkim, chociaż daleka jeszcze do tego droga i przede wszystkim dobrze się tam zaprezentować.
Celem jest wygranie każdego kolejnego meczu. Wychodzimy na kolejny mecz po 3 punkty, nie oglądamy się za siebie gdzieś tam.
Dla nas każdy sezon jest progresem. Ten sezon też już jest progresem, już mamy lepszy wynik niż w zeszłym roku i tak naprawdę tymi małymi cegiełkami budujemy tak naprawdę futsal w Łodzi, gdzie tak naprawdę nie jest łatwo o to, żeby w ogóle cokolwiek zbudować, jeżeli chodzi o sport. Natomiast my swoim zaangażowaniem pokazujemy, że można, tylko trzeba chcieć i być konsekwentnym w tym, co się robi.
Chyba nikt się nie spodziewał takiego wyniku, ale patrząc tak z tego, co działo się na parkiecie, to wydaje mi się, że zasłużyliśmy na tą wygraną, bo dzisiaj naprawdę zagraliśmy rewelacyjne zawody. No gospodarze, nie powiem, że oddali łatwo skórę, bo naprawdę szczęście też nam dzisiaj dopisało niejednokrotnie. To, co mogłem, to w jakimś tam stopniu obroniłem. Tak jak powiedziałem wcześniej, no koledzy z drużyny w obronie też zagrali super. No i oby tak dalej.
W tym sezonie bardzo rzadko przegrywaliśmy i rzadko tą przewagę musieliśmy stosować. No dzisiaj oddaliśmy w przewadze mnóstwo strzałów tak naprawdę. Celnych było mniej zdecydowanie niż niecelnych i to była nasza bolączka, że te wszystkie strzały gdzieś tam leciały w trybuny. A te, które już były celne, to albo przeciwnik stał w bramce i wybijał, albo trafiliśmy w siebie, więc no, to jest, niektóre sytuacje to były kuriozalne, z czymś takim się jeszcze nie spotkałem.
Chyba bym się nie pokusił aż tak bardzo o stwierdzenie, że któraś grupa jest silniejsza, któraś jest mocniejsza. Wiadomo, z gry w pierwszej lidze mogę powiedzieć tylko, że brak zespołu, który spadł z ekstraklasy w pierwszej lidze, no troszkę spłaszcza jakby ten poziom i zawsze zespół, który z ekstraklasy spadał, no pokazywał, że w tej ekstraklasie poziom jest dużo wyższy i trzeba naprawdę dążyć do tego najlepszego poziomu. Natomiast no, w tym sezonie mamy tak naprawdę dwie, trzy zespoły, jeżeli mówimy też o Lęborku, gdzieś tam są Kartuzy, Oborniki i wiadomo, że więcej zespołów walczy tak naprawdę o awans do tej ekstraklasy. Jeżeli chodzi o grupę południową, tam można powiedzieć, poziom był tak samo wysoki jak i tutaj. Też wiele zespołów traciło punkty, tak naprawdę mogę powiedzieć końcówkę z zeszłego sezonu przyjechały Gliwice, naszpikowane naprawdę świetnymi zawodnikami i tam, gdzie nam brakowało punktów, również pokazaliśmy determinację i też zdobyliśmy 3 punkty, także no, ligi myślę, że są porównywalnie mocne.
Można powiedzieć, że ten wynik dedykujemy prezesowi i życzymy mu wszystkiego najlepszego.